Medytacja Uzdrawianie relacji z matką. Z książki Nie zaczęło się od Ciebie Marka Wolynna. Usiądź lub połóż się wygodnie. Weź kilka swobodnych wdechów i wydechów. Poczuj, jak Twoje ciało się rozluźnia. Myśli uspokajają się. Weź jeszcze dwa głębokie wdechy i wydechy. Wyobraź sobie, że Twoja matka stoi naprzeciw ciebie w odległości kilku kroków. Wejrzyj w siebie. Jakich doznań jesteś świadoma? Co się pojawia w Twoim ciele? Jakie odczuwasz emocje? Teraz wyobraź sobie, że matka robi trzy duże kroki i podchodzi bardzo blisko, na odległość kilkunastu centymetrów. Co teraz dzieje się w Twoim ciele? Czy jest otwarte? Czy napina się lub chciałoby się wycofać? Jeżeli poczujesz, że ciało napina się, że chciałabyś uciec, uświadom sobie, że otwarcie się jest Twoją, a nie matki odpowiedzialnością. A teraz zmieńmy perspektywę. Twoja matka znowu stoi kilka kroków dalej.
Tym razem wyobraź sobie, że otaczają ją wszystkie traumy, których doświadczyła. Nawet jeżeli nie wiesz, co dokładnie się jej przydarzyło, masz jakieś pojęcie o historii rodziny, możesz się domyślać, z czym musiała się zmagać. Daj sobie chwilę, żeby naprawdę dobrze wyobrazić sobie to, co przeżyła. Możesz przypomnieć sobie, co wiesz o historii rodziny matki. Pozwól, żeby przypomniały ci się wszystkie jej tragedie. A teraz wyobraź sobie matkę jako młodą kobietę, dziecko, a nawet noworodka. Jak się kuli, próbuje się chronić przed stratą i cierpieniem. Co czujesz w ciele, kiedy pozwalasz sobie poczuć jej przeżycia? Jakich doznań doświadczasz i gdzie w twoim ciele się one rodzą? Czy potrafisz poczuć albo wyobrazić sobie, jak ona się czuła? Czy to cię dotyka? Czy czujesz współczucie dla matki? Powiedz do niej w sercu: mamo, rozumiem. Nawet jeżeli nie w pełni rozumiesz, powtórz: mamo, rozumiem.
Sprawdź, czy możesz wypowiedzieć do niej takie zdanie: Mamo, spróbuję przyjąć Twoją miłość taką, jaka jest, bez oceniania i oczekiwania, żeby była inna. Jak się czujesz, gdy to mówisz? Co dzieje się wtedy w Twoim ciele? Czy jest miejsce w ciele, gdzie czujesz odpuszczenie, otwieranie się lub miękkość? Zacznij pomału wracać do tu i teraz. Weź świadomy, głęboki wdech i wydech i w gotowości otwórz oczy.